Czołem performatorzy i performatorki. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Szkoła Performatorów. To format, którego celem jest wspieranie polskiej edukacji poprzez między innymi dzielenie się fajnymi pomysłami, poprzez inspirowanie się jakimiś nowymi, innowacyjnymi narzędziami na pracę w edukacji. To format, w którym to szkoła jest najważniejsza, a w niej nasi uczniowie, nauczyciele i rodzice. Także kochani, jeśli macie jakieś pomysły, chcielibyście jakoś zainspirować innych tymi pomysłami, narzędziami, jakimś innowacją w pracy, to dzielcie się nimi, proszę Was, w komentarzach. Dzięki temu nasza szkoła będzie fajniejsza, a w niej będzie lepiej naszym uczniom, ale także nam, nauczycielom. Kochani, ja dzisiaj chcę się z Wami podzielić swoim fantastycznym doświadczeniem wynikającym z debat oksfordzkich, które były, właściwie szkolenie z tych debat oksfordzkich było przeprowadzone w dwóch szkołach, w których pracuję, czyli w szkole Montessori Elipsoida oraz 339. Szkole Podstawowej Integracyjnej w Warszawie. Kochani, to były szkolenia, takie czterogodzinne szkolenia z debat oksfordzkich, które prowadził między innymi fantastyczny trener pan Jakub Piątek z Fundacji Nowy Głos, która no właśnie w sposób fantastyczny propaguje ideę debat oksfordzkich. Nasi uczniowie byli zachwyceni tymi debatami. Warsztaty były dobrowolne, więc przyszli tam naprawdę ci, co chcieli, natomiast wyszli pod ogromnym wrażeniem i chcą kontynuować swoją przygodę z debatami. Moi kochani, co to jest w ogóle debata oksfordzka? To jest rodzaj debaty, w której występują dwie drużyny, czteroosobowe drużyny, które mają na celu, ta rywalizacja ma na celu wyłonienie zwycięskiej drużyny. I gra polega na tym, jak to powiedział pan Jakub, że to jest tak naprawdę kłótnia na punkty, polega na tym, że jest jakaś teza, którą broni drużyna propozycji i atakuje drużyna opozycji. Tezy mogą być różne, na przykład należy zdelegalizować zoo albo sędziowie powinni zostać zastąpieni przez sztuczną inteligencję. To jest teza i drużyna propozycji broni tej tezy, a drużyna opozycji ją atakuje. Co jest mega istotne, to drużyny tą tezę poznają wcześniej, bo na miesiąc przed. Ale to, czy będą po stronie propozycji czy opozycji, o tym dowiadują się dopiero godzinę przed debatą. Więc to oznacza, że muszą przygotować się na jedną i drugą stronę. Czyli muszą znajdywać argumenty zarówno na stronę jedną, jak i na stronę drugą. I każda z tych czterech osób ma swoją określoną rolę. Pierwsza wprowadza, druga argumentuje, trzecia próbuje zbijać argumenty drugiej strony, a czwarta podsumowywuje i waży argumenty jednej i drugiej strony. I co, kochani, taka debata oksfordzka daje? No przede wszystkim kreatywność rozwija, no bo uczniowie muszą szukać tych argumentów. Po drugie, rozwija umiejętność krytycznego myślenia, no bo trzeba teraz oddzielić argumenty, które są prawdziwe, od ewentualnie argumentów fałszywych. W ogóle jest cała sztuka budowania argumentu w debatach oksfordzkich. Jest niesamowite doświadczenie. Co jest też mega ważne, to uczą się nasi uczniowie pracować pod presją, pod presją czasu także, dlatego, bo na każdą wypowiedź jest określona liczba minut, 4-5 minut i koniec, i przerywa się. Natomiast, no i też jakiejś takiej zdrowej rywalizacji, która ma ustalone zasady, że ta kłótnia, że ta walka na słowa może odbywać się na zasadach fair play. To trochę jak w sporcie. Ale co jest dla mnie absolutnie chyba najistotniejsze w debatach oksfordzkich, to przez fakt, że drużyna dopiero na końcu, praktycznie tuż przed samą debatą dowiaduje się, po której będzie ze stron, to to uczy wyjścia ze swojej bańki informacyjnej, wyjścia ze swoich przekonań, ponieważ trzeba się właśnie nauczyć jednej i drugiej strony. To tam pokazuje, że w życiu nie jest tak, że to tylko jedna strona ma rację, tylko że ta druga strona też ma prawo do swoich argumentów, do swoich racji. To jest absolutnie klucz, zwłaszcza w tak spolaryzowanym społeczeństwie. Więc naprawdę mam ogromną satysfakcję i radość, że mogę uczestniczyć w takim procesie. Nasze dwie szkoły podstawowe od przyszłego roku będą uczestniczyć w małej lidze debatanckiej. To po prostu tam się rywalizuje z innymi drużynami ze szkół podstawowych. Debaty oksfordzkie to także w liceach, licealne rozgrywki, to także studenckie rozgrywki, więc właściwie to jest na parę dobrych lat fajnej przygody i zabawy. I kochani, Szkoła Podstawowa 339 prawdopodobnie będzie organizatorem jednego z turniejów normalnej, tej takiej licealnej ligi debatanckiej, także po prostu jestem pod niesamowitym wrażeniem. I też bardzo mi się to łączy, takie przygotowanie uczniów do debat oksfordzkich z całą psychologią wykonania i psychologią sportu. Kochani, tak naprawdę właśnie już na tych pierwszych szkoleniach, gdzie była na końcu już praktycznie taka pełna debata między uczniami, już widziałem, że jest do pracy przede wszystkim praca ze stresem, praca pod presją czasu, umiejętność takiej dużej, mienie takiej dużej wyporności psychicznej, ta umiejętność powracania do swojego takiego stanu spokojnego, normalnego po wytrąceniu z równowagi poprzez jakiś trudny argument. Także naprawdę mega dużo umiejętności jako psycholog wykonania mogę ćwiczyć, mogę pomagać i wspierać uczniów właśnie w tym, żeby nie tylko umieli fantastyczne argumenty swoje przedstawiać, nie tylko żeby byli kreatywni w tworzeniu tych argumentów i w fantastyczny sposób przeciwstawiali się innym argumentom, ale także, żeby mieli tą umiejętność pracy zespołowej i pracy pod presją. Także kochani, pod ogromnym wrażeniem jestem, jeszcze raz Wam powiem. Bardzo dziękuję chłopakom, bo jeszcze pan Ignacy, który też w pierwszej szkole prowadził zajęcia, też mu dziękuję. Naprawdę i całej Fundacji Nowy Głos i mam nadzieję na taką fajną współpracę performatorów z tą fundacją. A Was zachęcam, żebyście Skontaktowali się z tą fundacją i u Was w szkołach przeprowadzili debatę oksfordzką. Także jeżeli będziecie mieli jakieś do mnie pytania, piszcie w komentarzach. Bardzo chętnie się podzielę wszystkimi informacjami, które posiadam. Tymczasem, jeżeli film Wam się podobał, lajkujcie, jeśli nie, komentujcie. Napiszcie też w komentarzach, czy już kiedyś widzieliście debatę oksfordzką, czy nie, czy to jest dla Was atrakcyjne. A jeśli stwierdzicie, że film jest fajny i kanał jest fajny, to wesprzyjcie na Patronite albo kupcie mi wirtualną kawę na Buy Coffee To. Tymczasem do zobaczenia. Linki do tych rzeczy w opisie. Pa, hej!